Witajcie serdecznie, Stadnik Jarosław, Medyczna Marihuana kropka com oraz biochem kropka p l. Dzisiaj spotykamy się z Samią Al-Hameri, konopną farmaceutką, przedstawicielką Fundacji Santa Herba na konopnych targach Cannaba Fest w Warszawie. Witaj, Samia.
Witam serdecznie.
To już myślę, że około dwóch lat chyba minęło, odkąd ostatnio się spotkaliśmy przed kamerą i rozmawialiśmy na temat branży konopnej.
Tak, to było takie szczególne wydarzenie przed komisją sejmową, nie wiem, czy pamiętasz. E, no, sporo się zmieniło przez te dwa lata.
Jak możesz ocenić w ogóle działalność dwóch lat, jeśli chodzi o właśnie branżę konopną w Polsce i w ogóle na świecie, tak ogólnie mówiąc, jak myślisz?
No na pewno konopie się rozwinęły. Jeżeli chodzi o, y, o Polskę, to tutaj y, widzę takie przebudzenie świadomości społecznej w takim ujęciu zbiorowym. E, na pewno e, pojawiło się now, dużo nowych producentów, przetwórców konopnych. E, jeżeli chodzi o takie za-, zaangażowanie polskich rolników, to też za-, zaobserwowałam, że jest takie, e, no, taki powrót do takich typowych polskich korzeni. E, tak, no branża się zdecydowanie rozwija.
Widać coraz więcej przedsiębiorców. Myślisz, że te produkty i usługi, które w tym momencie pojawiają się na rynku polskim, są wyższej jakości, czy niekoniecznie? Jak mogłabyś to ocenić?
To jest bardzo dobre pytanie. Wydaje mi się, że do tej pory nie usystem-, jakby prawo, polityka nie usystematyzowało tematu jakości i że niestety to wszystko zależy od takiej wewnętrznej moralności producentów i przetwórców. I tutaj właśnie upatruję ten problem, ponieważ tak jak dobrze wiesz, tych producentów jest bardzo dużo, ale tych, którzy utrzymują jakość i, i dają gwarancję tej jakości swoim klientom, podopiecznym, pacjentom, jest bardzo mało. No na pewno nie, brakuje nam takiej dobrej praktyki wytwarzania, przetwarzania, stosowania konopi. No na tym tracą przede wszystkim pacjenci.
Czyli dalsze jakieś regulacje prawne oczywiście by tutaj się przydały.
Tak, n-, oczywiście nie chciałabym, żeby ten rynek konopny zamknął się tylko i wyłącznie na produkty apteczne, ponieważ ja bardzo w sobie cenię, bardzo sobie cenię w tym, na tym rynku konopnym ten rzemieślniczy charakter, czyli małe kręgi, ludzi, którzy robią to z pasji, dla innych, z otwartym sercem. Jednak, jak sam dobrze wiesz, ta roślina wymaga takiej szczególnej pielęgnacji. I tak jak w zeszłym roku podczas moich jakichś takich podróży po Polsce zauważyłam, że wiele materiałów, wiele konopi jest zainfekowanych, spleśniałych, czy, czy mają d-, dużą zawartość metali ciężkich. I tutaj tak naprawdę, jeżeli ktoś inwestuje duże pieniądze bez tej dobrej praktyki wytwarzania, to na rynek trafiają surowce niewiadomego pochodzenia. I tutaj właśnie jest największy problem. Wraz z rozwojem branży ro-, rosną też te zagrożenia.
A jakie to mogą być zagrożenia, jeśli chodzi na przykład o susz z C B D? Bo tak naprawdę tutaj mówimy głównie o produktach konopnych z C B D do zero przecinek dwa T H C, prawda? Jeszcze przejdziemy do aspektu terapeutycznego, jeśli chodzi o recepty i konopie indyjskie w aptekach. Ale jakie właśnie zagrożenia, jeśli się spotykałaś w ogóle z takimi rzeczami, można napotkać w zakupie takiego, takiego suszu?
E, Na pewno to, że nie mamy tutaj gwarancji tego, ile faktycznie tych kanabinoidów, fitozwiązków jest w, tych, w tym suszu. Druga kwestia jest, że faktycznie jeżeli producent zauważa, że tych fitozwiązków jest za mało, żeby mieć ten efekt terapeutyczny, to stosowane są do naturalnych surowców dodatkowe izolaty, które modernizują ten charakter działania. Ym, No i przede wszystkim zauważyłam, że duża e, część tego suszu jest spleśniała po prostu, czyli jest jakiś błąd na etapie zbiorów, suszenia, no brakuje takiej holistycznej edukacji, żeby, żeby rolnicy, przetwórcy byli bardziej świadomi.
Okej, a nawiązując do konopi indyjskich, które możemy z- zakupić w aptece na receptę, prawda, w ciągu ostatnich dwóch, no prawie trzech, no powiedzmy dwóch lat pojawiło się pięć czy sześć, siedem odmian, prawda, konopi indyjskich. W tym momencie chyba mamy dostępność mniej więcej dwóch, trzech odmian. Z czego to wynika, o co tutaj chodzi, dlaczego po prostu ta branża nie do końca się dalej rozwija?
To znaczy, z tego co wiem, to jest dużo firm na procesie rejestracji, w procesie rejestracji. Najtrudniejszy jest ten etap, w którym zweryfikujemy stabilizację cząstki T H C, czyli z natury natura nie jest stabilna i ciężko zrobić e, z medycyny, tak jak to często mówię, przepis na biszkopt i e, dlatego też często w farmacji, e, jeżeli chodzi o produkty konopne, posługujemy się różnego rodzaju izolatami, bo łatwiej jest określić to minimum, maksimum, w ogóle taką e, analizę jakościowo-ilościową, więc y, jeżeli chodzi o taką, taki surowiec farmaceutyczny w postaci kwiatostanów, to on trochę gra nam na nosie. Mamy, tak jak powiedziałeś, zarejestrowanych sześć produktów, w ciągłej dystrybucji jest około trzech, ale też są problemy, jeżeli chodzi o, o jakość tego suszu z uwagi na wilgotność, transport, więc wydaje mi się, że na przestrzeni lat y, powinno się sporo zmienić w tym temacie.
Miejmy nadzieję, że też pojawią się ekstrakty, na co czekamy już dłuższy czas. Podobno jedna albo dwie apteki w Polsce już przetwarzają. Czy coś słyszałaś na ten temat, jeśli chodzi o dostępny susz konopi indyjskich Spectrum Therapeutics albo Aurory w procesie usług aptecznych przetwarzania na olej albo ekstrakt?
E, Tak, słyszałam, natomiast nie chcę się do tego ustosunkowywać, dlatego że do tej pory e, brak jest tej monografii e, surowca farmaceutycznego. Nie chciałabym nikogo wprowadzać w błąd, w jaki sposób faktycznie e, z kwiatostanu zrobić ten ekstrakt, jaka metoda byłaby najbardziej korzystna pacjentom. No na ten moment pewnie wiesz, e, moi pacjenci przetwarzają sobie konopie sami we własnym zakresie e, i to zdaje się być też n- na ten moment takim bezpiecznym rozwiązaniem, ale na pewno ogranicza to dostęp do tej terapii dla wielu pacjentów, którzy e, nie, ma, nie mają takich możliwości, zdolności man- manualnych, czy sam stan, e, w którym się znajdują, uniemożliwia im przygotowanie takiego leku.
A jeśli chodzi o lekarzy, co się zmieniło, jeśli chodzi o podejście lekarzy, czy coś się zmieniło, czy mamy tych lekarzy więcej, jak wygląda mniej więcej współpraca?
Och, tak, kwitnie branża konopna, jeżeli chodzi o kliniki. Natomiast ja dalej widzę, że jest brak takiego, takiego połączenia medycyny zachodu z medycyną wschodu. Dzisiaj właśnie poruszałam to na wykładzie, że dalej towarzystwo jest połączone i te konopie próbują usystematyzować w ramy medycyny konwencjonalnej. A jak dobrze wiemy, natura właśnie nie daje się wpisać w te, w te ramy. No i wydaje mi się, że oprócz takiej wiedzy konwencjonalnej, czyli to, jakie leki przyjmuje pacjent, jakie powinien przyjmować według takich standardowych schematów, każdy lekarz, który posługuje się konopiami, powinien mieć wiedzę z zakresu fitoterapii, czyli oprócz konopi są również inne rośliny, które mają też holistyczne efekty działania, które można łączyć, których zupełnie nie można łączyć, czyli tak jakbyśmy się spodziewali na przykład po dziurawcu, który wykazuje działanie przeciwdepresyjne, razem z T H C nie powinniśmy go stosować, ponieważ może zmieniać biodostępność jednej, jakby samych konopi, więc brakuje mi na pewno, tych lekarzy jest dużo, którzy jakby stosują terapię konopną, ale tych świadomych, można powiedzieć, wiedzy, którą powinni przyswoić, żeby ta terapia była komplementarna, jest tak naprawdę mało.
Jeśli chodzi o fundację, Fundacja Santa Herba, prawda, założona z twojej inicjatywy, czym obecnie się zajmuje, jaki jest kierunek rozwoju tej działalności?
Na ten moment prowadzimy działalność taką charytatywną. Mamy swoich podopiecznych, głównie dzieci chore onkologicznie. Oprócz tego przejęliśmy działalność wydawniczą, czyli pierwszą książkę Konopie w kuchni Małgorzaty Szakuły wydaliśmy w ramach tego rozwoju i uzdrawiania świadomości społecznej, ale mogę Państwu powiedzieć, że już dwudziestego pierwszego września tego roku, czyli za niecałe trzy tygodnie, startuje taka kompleksowa, profesjonalna platforma e-learningowa z kreatorem certyfikatów, tak żeby cała wiedza była w jednym miejscu, spersonalizowane konto. Będzie to platforma edukacyjna o charakterze medycznym, holistycznym, z ukierunkowaniem na terapię konopiami. Więc czekają nas kursy doradztwa, podstaw terapii konopnej, ale też komunikacji transformującej, metod ekstrakcji, et cetera.
Super, czyli edukacja, edukacja, która jest bardzo potrzebna i cały czas e, dostępna.
Tak, dokładnie. Lepiej bym tego nie ujęła.
Super, Samia. Ja bardzo Ci dziękuję za wywiad.
<laughs> Dziękuję bardzo.
A Was serdecznie zapraszam na kolejne odcinki na medyczna marihuana kropka com lub biohemp kropka p l.